Witajcie, z tej strony Pertiks, witam was bardzo serdecznie na moim kanale i witam was już w drugim odcinku z serii na live'ów, ale na samym początku zasubskrybujcie kanał, zostawcie oczywiście łapeczkę do góry yy, dla oczywiście zachęty do dalszego nagrywania oczywiście odcineczków. I jak widzicie, się już trochę pozmieniało z poprzedniego odcinka, gdyż iż ponieważ, można tak to ująć, yy, no powstała gospodarka. Tak jak już wam mówiłem, na live'ie yy, sobie tutaj już trochę pobudowałem, czekajcie sobie, o dobra, już będę mógł iść. Yy, sobie trochę pobudowałem, yy, ta gospodarka jeszcze nie jest w stu procentach gotowa, yy, ponieważ jeszcze, no w sumie tutaj można powiedzieć, że już jest jako tako skończone, ale yy, na co jeszcze możecie już napisać na, w komentarzach, jak wam się ogólnie yy, ten, yy, ta gospodarka podoba, to będzie mi bardzo miło, jak ocenicie i możecie napisać, jeżeli wam coś nie pasuje, co tutaj poprawić, bo yy, tutaj można powiedzieć, że na razie są takie podstawowe rzeczy. Oczywiście będzie się zmieniała ta gospodarka, będą różne modyfikacje, no ale jeszcze do końca tak można powiedzieć, że ta y, tylna część y, gospodarki nie jest dokończona. Jak widzicie, tutaj mam ogrodzenie, ogrodziłem się od y, sąsiada oczywiście tutaj, no i jak widzicie, te, te pole nie jest aż takie jeszcze do końca zrobione, ponieważ tutaj mam y, soję i tutaj albo sobie na live już to zaoram i wiadomo, będzie na następny sezon i chciałbym to poprowadzić y, gdzieś to pole, no można powiedzieć, że gdzieś tak, żeby tutaj jeszcze było takie podwórko, no można tak to powiedzieć. A tutaj w przyszłości y, bym sobie rozszerzał właśnie gdzieś, y, no gdzieś dotąd na przykład y, właśnie tą gospodarkę. Także na razie jest tak, tutaj jak widzicie jest obora, silosy, y, wiata, tutaj mała wiatka, no i dom, na razie nic szczególnego nie ma, ale mówię, jeszcze to tak w stu procentach nie jest do końca e, zbudowane i tak właśnie też nie chciałem dzisiaj e, <clears throat> za właśnie em, tutaj jeszcze za szybko was y, oprowadzać, ponieważ jeszcze właśnie to nie jest y, dokończone, a tak, y, taka prezentacja to już będzie jak prawdopodobnie i tamto pole z tyłu będzie zrobione, ale no to tak jak mówiłem już w y, po żniwach, no ale prawdopodobnie mniej więcej już ta gospodarka tak będzie wyglądała. No a co dzisiaj? Co dzisiaj w ogóle na dzisiejszym odcinku, tak jak wam mówiłem, yy, znaczy nie mówiłem w sumie, po tytule możecie e, zauważyć, dzisiaj będą żniwa, żniwa w końcu pszenicy, e, tylko jeszcze muszę ten jęczmień wysypać e, sobie na, e, do silosów. E, także jak widzicie, tutaj mam trzy biny, także mogę sobie trzy uprawy e, wysypać, także no o to mi chodziło w sumie właśnie w tym, żeby tutaj sobie to to tutaj ogarnąć. Czekajcie, jak to się yy, robiło? Czy tutaj tutaj trzeba jakoś podejść, czy co? Czekajcie. Yy, Czy tutaj jakoś to się robi? Czekajcie, bo... O, dobra. O, pyk. Jakby co, to nie patrzcie, ile mam pieniędzy na razie, bo jeszcze nie mam wszystkiego kupionego. Chciałbym to wszystko kupić już na live'ie, żeby już to było dokończone i wtedy sobie wezmę w stu procentach te pieniądze właśnie przeznaczę, znaczy zobaczę, ile będę miał na sam początek serii tutaj. A czemu to mi się nie chce sypać? Czekajcie. Czy tutaj jeszcze coś muszę podnieść? Nie, tu powinno już się sypać. Także powiem wam, że ciekawie się tu robi. O. No nie wiem, chwilę sypało, a chwilę nie chce sypać. Coś mi tutaj nie gra, coś mi tutaj nie gra, czekajcie. Hmm. No ciekawe, powiem wam. Dobra. Nie wiem, czemu to mi nie chce sypać, mam nadzieję, że to będzie mi... Yy, o, a dobra, to tutaj sypię. No dobra, nieważne, tutaj będę musiał jedynie y, sobie już y, ten y, trigger przeciągnąć, ale to już najwidoczniej później po, y, po odcinku. Nie będę sobie teraz tego y, tutaj tym zawracał głowy. Także dobra, niech tu sobie sypie. Ja już przechodzę do kombajnu, niech mi to się wysypie w całości. No i jadę żniwować. Mam nadzieję, to chyba mam, tak, mam na słomę prawdopodobnie, także jest y, dobrze. I teraz lecę sobie y, na to pole koło właśnie tutaj, y, koło y, domu prawdopodobnie, bo nie wiem, czy na tamto jechać, na tamto to może na live'ie pojadę, o, to dobry też pomysł, dobra. Załączam już kombajn i lecimy sobie tutaj, jeszcze sprawdzę, czy na pewno jest na słomę, na pewno jest na słomę. Nie wiem, jak będzie mnie słychać, czy będzie mnie dobrze słychać, bo też jeszcze nic sobie nie działałem właśnie z tutaj z dźwiękami, także miejmy nadzieję, że wszystko będzie dobrze tutaj zgrane i będzie mnie dobrze słychać. No na razie te pola to są takie małe poletka, można powiedzieć tutaj, no jedynie tam koło takiego tego jeziorka, czy jak to nazwać, mam większe, ale to sobie oczywiście tutaj te pola, hmm, chyba trzy tu są, tak mi się wydaje, to sobie połączę je, jak już y, skoszę tą pszenicę, także y, może nie wiem, tak sobie patrzyłem na tą gospodarkę jeszcze przed odcinkiem, to sobie tak pomyślałem, może jeszcze jakieś tutaj y, dorzucę jakieś drzewa albo coś takiego, no bo powiem wam w sumie, że fajnie by to wyglądało, bo na razie to taka, można powiedzieć, że trochę pusta ta gospodarka, a fajne tutaj drzewka moim zdaniem by fajnie tutaj pasowały. Także jeszcze y, oczywiście na live'iku tutaj sobie, na którego bardzo serdecznie zapraszam. Y, może będzie dzisiaj, zobaczę, jak to wszystko y, wyjdzie z czasem, to właśnie sobie tutaj coś podziałamy. Także, uj, czekajcie, bo coś mi się... O, dobra, teraz już powinno być dobrze.
Sobie tutaj, o, zakręcam, pyk. I teraz tu wjeżdżam. Powiem wam, jak jechać, to już będę jechał przy całe te, y, nie będę patrzył na y, tutaj na te poprzecznia, na te, na te granice pól, tylko sobie po prostu już y, tak pojadę y, tutaj z tym, oczywiście, y, z tą linią tego, oj dobra, czekajcie, wykręcę się, powinienem się wykręcić, wiem, że tak w sumie nie powinienem tak dokładnie to robić, ale już dobra, już niech tak będzie. Yy, o, i sobie teraz lecę sobie tutaj i powiem wam, że no nie, nie chcę patrzeć na razie ile ten, bo e, chudy będę miał włączone, ale to dopiero będę chciał je włączyć. <clears throat> E, będę chciał je włączyć dopiero e, jak e, będę już miał ten, tą na początku kwotę właśnie ustaloną, m, jak tu będzie wszystko e, ogarnięte i tak jak mówię, po najbliższym live'ie już to wszystko prawdopodobnie będzie e, ogarnięte, bo już wszystko prawdopodobnie kupię. E, no i teraz też się zastanawiam, czy tutaj ten e, precyz-, precyzyjne gospodarstwo też to wgrywać, czy na przykład tą serię nie wgrywać. E, możecie napisać swoje zdanie w komentarzach, bo sam jestem ciekawy, czy tutaj to wgrywać, czy nie wgrywać. No zobaczę, jak to wszystko, e, powiem wam, wyjdzie, bo sam jestem w sumie, mm, sam w sumie jestem ciekawy, jak to by mi wyszło, wiecie, te precyzyjne, bo to jednak trochę tutaj, powiem wam, by było, e, tego, e, tej zabawy tutaj z tym, no ale też, e, można powiedzieć, że roboty to tym jeszcze bardziej by było, bo to by wszystko trzeba było pilnować i wapno, i wiadomo. Także no, moim zdaniem fajnie by tutaj takie coś wyglądało, ale jestem ciekawy, e, waszej oczywiście, e, opinii. Dobra, na chwilę spojrzę, no siedemdziesiąt jeden procent mam, także pra-, jestem ciekawy, czy ja dojadę tam do końca tamtego, e, pola. Czekajcie, dobra. Mam nadzieję, że nie będzie słychać aż tak, e, czekajcie, wezmę na chwilę wstanę. E, tutaj sobie kombajnem, o, dobra, niech będzie coś takiego. Mam nadzieję, że nie będzie tu kierownicy słychać, bo mam mikrofon koło kierownicy, y, ustawionej, y, i miejmy nadzieję, że mikrofon tego aż tak nie będzie łapał, ale jak najwyżej, jak będzie w razie czego łapał, to na następnego, y, na następny odcineczek tutaj się to, y, poprawi oczywiście. Także dobra, ja tu sobie jadę prawdopodobnie do końca i będę już miał pełen albo prawie pełen zbiornik i sobie podjadę tutaj oczywiście przyczepką. Mm, a sobie pojadę John Deere'em, to jedynie odepnę sobie od, y, prasy, y, i sobie tutaj na pole oczywiście przyjadę. Także naprawdę fajnie. E, kombajn na razie taki zostanie. E, może w przyszłości, no na pewno w przyszłości wiadomo, będzie się tutaj wymieniało, ale, e, może na sam początek sobie albo dokupię jeszcze przykładowo jeden w przyszłości, już mówię, e, albo sobie wezmę na przykład, mm, tutaj e, z większy header, na przykład, żeby wiecie, żeby też było tutaj e, ciekawiej, można powiedzieć. Także, o, dobra, czekajcie, ja tu wezmę się ten i jestem ciekawy, ile mam, no dziewięćdziesiąt siedem procent, także wezmę sobie się jeszcze odwrócę, bo tutaj akurat droga, to sobie mogę się odwrócić, bo mam tu mniej więcej trochę miejsca, o, dobra. E, I sobie jadę jeszcze tutaj kawałek. No i powiem wam, trochę tej pszenicy jednak będzie, bo sobie trochę tutaj już pokosiłem, a naprawdę już mam pełen zbiornik, także naprawdę fajnie. Ja tu sobie opuszczam, nie będę gasił e, kombajn, a czekajcie, bym musiał, o dobra, już się opuściło, e, już się tutaj header opuścił i teraz lecę do John Deere'a. Na razie sobie odczepię, o, e, prasę, no i podjeżdżam pod y, przyczepy, także tutaj Johnny będzie jeździł teraz y, przyczepami, a na przykład w przyszłości może jak jakiś jeszcze ciągnik y, tutaj będzie y, na gospodarce y, większy od Johnnego, no to wtedy sobie mm, go po-, będę podczepiał pod y, tutaj pod y, te przyczepy, no bo w sumie John Deere to tutaj u mnie na gospodarce jest taki najwi-, takim największym y, koniem teraz pociągowym, bo ma najwięcej koni. Nie pamiętam dokładnie ile, bo to jest y, seria sześć pięć trzydzieści oczywiście. Y, Także czekajcie, wezmę sobie tu plandeki już y, tutaj zaciągnę, dobra. Teraz jak tu się odwrócić, żeby tutaj y, sąsiadowi y, nie kukurydzy nie połamać. Dobra, czekajcie. O. I teraz powinno być git. O. Dobra, coś takiego niech będzie. Dobra, niech tak będzie. E, sobie tutaj niech się e, oczywiście sypie e, zboże. I dobra, ja tu już sobie mogę zgasić John Deere'ka. Tak to wygląda naprawdę. Moim zdaniem fajny zestawik z tymi przyczepami, przyczepami Brantnerkami dwie, dwo, dwiema. E, także mm, trochę się na pewno zmieści tej pszenicy, jak i nie cała, chociaż po, teraz tak patrząc na to, ile ona tutaj już dała na tym kawałku pola, można powiedzieć, yy, no to jestem ciekawy, ile tutaj tego się yy, wykosi. No ale wiadomo, no to im więcej, yy, tym więcej pieniędzy. No i wiadomo, jeszcze tutaj, yy, jak sami zauważyliście na samym początku odcinka, jak prezentowałem sobie tutaj gospodarkę, no to mam oborę, no i będzie trzeba do tej obory właśnie kupić y, sobie kro-, krowy. Wiadomo, na, najpierw chciałbym albo, nie wiem, czy cielaki, czy już od razu kupować takie większe też, albo połowę tego, połowę tego, żeby te się trochę rozmnażały już, bo powiem wam, że No tutaj chciałbym iść najpierw prawdopodobnie w mleczne, tak, tak prawdopodobnie mi się wydaje, że to moim zdaniem będzie taki priorytet na razie, ale też będę chciał później pójść w mięsne, ale to już chciałbym chyba osobną oborę albo pastwisko jakieś bym sobie postawił właśnie do mięsnych. To też jest, nie jest jakiś głupi pomysł, tylko to jest, powiem wam, naprawdę fajny pomysł, żeby tutaj najpierw sobie wziąć i yy, mleczne, a później właśnie wziąć i sobie te yy, mięsne dokupić. Dobra, teraz jak to sobie zrobić? Dobra, jeszcze wezmę jeden poprzeczniak, wy, yy, wytnę, żeby nie było. O, dobra. No i już jadę sobie pięknie, o, pyk. Także, no, można tak to powiedzieć, że na odcinku za dużo tutaj nie skoszę, ale na live'iku mam nadzieję, że się wszystko ogarnie już tutaj mm, z tymi polami, z tymi żniwami i będzie można już jechać właśnie z kolejnymi mm, oczywiście pracami y, pożniwnymi. Y, tak jak mówiłem też, ja chciałbym jakąś taką serię taką polską zrobić, żeby właśnie, wiecie, y, żeby od na przykład takich trzydziestek, yy, po, o sześćdziesiątek, coś takiego, żeby do jakichś naprawdę dużych maszyn też się rozwinąć. Też mam w planach taką serię i wiecie, chciałbym sobie coś takiego właśnie zrobić, że yy, by były właśnie takie tutaj seryjki, bo ta już naprawdę jest od takiego nowoczesnego, można powiedzieć, że gospodarstwa yy, zaczęta yy, seryjka, no bo tu już trochę i hektarów jest też i tutaj też maszyny są oczywiście większe, także no już od najmniejszych tutaj nie zaczynam. No ale chciałbym właśnie też tak dla urozmaicenia zrobić właśnie taką seryjkę od takich małych ciągników i ogólnie od takich małych maszyn, na przykład od pół hektara albo od hektara i wtedy się oczywiście rozwijać. Dobra, ja tu wezmę sobie wyrównam, bo jak skręcałem sobie tutaj, bo tu widzicie taka jest mała, mała wnęka, chyba jak tutaj się nie mylę, koło tych drzew i sobie musiałem tak to wyciąć i teraz coś takiego by mi jak taki został, ale dobra, już sobie poprawiłem. Jeszcze tutaj poprzeczniak sobie oczywiście zrobię. No i będzie gitara i już sobie, o, jak widzicie, już powoli mała górka się pszenicy znowu pokazuje, także naprawdę mnie to bardzo cieszy, że już tej pszenicy coraz więcej oczywiście tutaj jest. Dobra, teraz wycofuję.
No i lecę sobie z kolejnym przejaździkiem. O, jak widzicie, no naprawdę fajnie tutaj ogólnie tą gospodarkę widać, bo i po, od tych binów te, ten, ten cały, nie wiem dokładnie jak to ten punkt taki chyba, gdzie tam można ustać właśnie na e, binach, nie wiem dokładnie jak to się nazy- nazywa, ale e, właśnie tutaj jest najwyżej i tak fajnie widać z daleka to. No to już widać, że to nie jest małe gospodar- gospodarstwo, a będzie jeszcze na pewno oczywiście większe. I powiem wam, nie spodziewałem się, że aż tak to wszystko fajnie i szy- dosyć szybko pójdzie, bo jakbym nie jeździł naokoło, to już to pole, co teraz jadę sobie na nim, no to bym już miał właśnie skoszone. Także naprawdę ja się bardzo cieszę, że to tak fajnie idzie i że kombajn oczywiście sobie daje radę, yy, ale jeszcze z drugiego zbiornika pszenicy nie było, także no tutaj może być ciekawie. Jestem ciekawy, czy uda mi się w ogóle zapełnić te dwie e, przyczepy, czy też nie. No zobaczymy, no fajnie by było, jakby się je zapełniło, także dobra, pyk. Ja tu sobie e, już tutaj e, wycofuję e, kombajnem, żeby tak to było. E, wyłączam oczywiście sobie tutaj e, młócarnię i wyłączam silnik, żeby nie było. No już trochę, już prawie drugi zbiornik mam e, skoszony, jak widzicie, tyle mam to skoszonego tego pola, jeszcze to, to, to mi zostało i jeszcze wiadomo największe pole, czyli to e, do skoszenia mi zostało. E, Chciałbym to sobie najpierw na samym początku poogarniać live'a, poogarniać całe tutaj oczywiście już maszyny, krowy, oczywiście wiadomo, zwierzęta. No i wtedy już ustalić sobie taką kwotę, jaką powinno być i wtedy sobie na przykład po żniwach zbierać albo coś i chciałbym sobie może te najpierw pola dwa dokupić, żeby już tu naprawdę było takie fajne, duże pole. Także co, na ten moment to już wszystko. Dziękuję bardzo serdecznie wam za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Jak widzicie tutaj znowu, oj, no dobra, tego to nie było w planach, to już nie będę nic tam kombinował, bo żeby znowu mi kombajn nie odleciał. Także mm, naprawdę bardzo fajnie, yy, coraz dłuższe odcinki i to mi się podoba, bo chciałbym właśnie coraz dłuższe odcinki tutaj sobie nagrywać. Także jeżeli wam się odcineczek oczywiście spodobał, to zostawcie łapeczkę do góry, subika na kanale. Yy, zapraszam bardzo serdecznie już was na yy, oczywiście na live'iki, które ma, ma, może się nawet dzisiaj pojawi jakiś, także bardzo serdecznie zapraszam, ale tak jak mówię, no to w zależności wszystko od y, czasu, jak to wszystko wyjdzie. Także co, ja się z wami żegnam, do następnego odcinka, na razie, cześć!